Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji po meczu pomiędzy Chojniczanką Chojnice a Skrą Częstochowa, zakończonym wynikiem jeden do zera dla Chojniczanki Chojnice. Jako pierwszy głos zabierze trener gości, trener Karol Pikoń. Trenerze, poproszę o komentarz do tego spotkania.
Dzień dobry. Więc wiedzieliśmy, że będzie to dla nas bardzo trudne spotkanie w kontekście motorycznym z racji tego, że w dniu meczu podróżowaliśmy z Częstochowy do Chojnic, długa droga, dlatego też w pierwszej połowie chcieliśmy postawić na pragmatyzm, na to, żeby bronić w obronie niskiej, żeby, na to, żeby zaadaptować się do warunków. I tak też było. Mieliśmy trochę problemów w kontekście skoku pressingowego. W drugiej połowie już to skorygowaliśmy, wyglądało to lepiej. Zmiany też dobrze wpłynęły na grę i z każdą kolejną minutą napędzaliśmy się, mieliśmy częściej piłkę przy nodze, wchodziliśmy w trzecią tercję i finalnie zaczęliśmy <clears throat> dochodzić do klarownych sytuacji strzeleckich. W naszym odczuciu kontrowersyjną była sytuacja z Kacprem Kaczorowskim, który, gdzie przeciwnik otrzymał żółtą kartkę. Prawdopodobnie Kacper ma złamaną nogę. Z drugiej strony ta czerwona kartka też dla Estigarribii odwróciła przebieg tego spotkania. Musieliśmy się bronić, szukać gdzieś tam przestrzeni w ataku szybkim, stałych fragmentach. Końcówka spotkania, ta bramka gdzieś tam też ustawiła spotkanie. Końcówka, gdzieś szukaliśmy swoich okazji, przesunęliśmy wyżej Majewskiego, tak żeby gdzieś tam tego wzrostu jego poszukać, wykorzystać go w polu karnym. Natomiast finalnie nie przynosi nam to punktów. Mimo wszystko dziękuję drużynie, sztabowi za zaangażowanie, trudne wyzwanie, natomiast idziemy, idziemy dalej. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Dziękuję. Na tym kończymy pierwszą część konferencji. Czas na drugą część konferencji. Jako drugi głos zabierze trener Chluby Grodu Tura, trener Damian Nowak. Trenerze, poproszę o komentarz do tego spotkania.
Witam serdecznie. Mm. Wiem, że wielu się spodziewało, że w tym meczu będzie łatwo, pięknie i przyjemnie, mm, ale my, my wiedzieliśmy, że przyjeżdża zespół, który był podbudowany zwycięstwem z Wieczystą, który walczy dalej o, o pozostanie w tej lidze. Mm.
I tak to spotkanie wyglądało. Oni gdzieś tutaj do końca na pewno pracowali na to, żeby, żeby wywieźć stąd chociażby punkt. A wchodząc w detale, pierwsza połowa na pewno przespana z naszej strony, niedokładność, wolne tempo gry, wolno zmienialiśmy centrum gry, stałe fragmenty gry, które tak naprawdę cały mecz dzisiaj, jeśli chodzi o serwis, były dla nas fatalne, można powiedzieć, chyba nigdy tak słabo nie wykonywaliśmy stałych fragmentów gry. Mm, ale najważniejsze jest to, że tą jedną e, sytuację doprowadziliśmy skutecznie i, i trzy punkty się liczą. I to jest dla nas, e, dla nas najważniejsze, bo, e, bo to jest taki moment, gdzie mamy po prostu robić punkty. Zostało pięć finałów mm, i, i tutaj nastawiamy się na to, żeby, żeby jak najlepiej w każdym z tych spotkań wyglądać. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Ja poproszę jedno. Panie trenerze, tak po każdym meczu u siebie rozmawiamy na temat, właściwie ja przynajmniej próbuję pana namówić na, na zerknięcie na sytuację w tabeli. I zastanawiam się, czy dzisiaj trochę inaczej niż do tej pory pan odpowie, zważywszy na to, że ta przewaga Wieczystej topnieje coraz bardziej. Teraz to już jest odległość czterech punktów. Czy to cokolwiek zmienia na te pięć finałów, o których pan powiedział na koniec sezonu, czy nadal patrzycie jako drużyna wyłącznie na siebie?
Na pewno nie da się uniknąć tego, że w tabelę każdy spojrzy, tak? I, i, i wiemy, że ten dystans się troszeczkę zmniejszył, ale prawda jest taka, że jeśli zespół Wieczystej wygra wszystko do końca, to, to zostaniemy na miejscu, na którym jesteśmy, ale, ale wiadomo, te cztery punkty to już jest troszeczkę inna sytuacja. Za tydzień mecz Wieczystej z Polonią Bytom, więc na pewno, na pewno to będzie jakieś kluczowe spotkanie dla układu tabeli, tak? I, e, ale mówię, patrzmy przede wszystkim na siebie, bo mamy Puławy, mamy potem mecz z Wieczystą, z Polonią Bytom, z Zagłębiem Sosnowiec, więc tutaj e, wszystko w naszych nogach, nogach i głowach, bo e, pięć spotkań jest i naprawdę wszystko się może wydarzyć, więc na razie na ten moment liczy się tylko i wyłącznie Wisła Puławy.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję. Na tym kończymy konferencję prasową.
Dziękuję.